Witajcie kochani, dzisiaj sobota, czyli Lectio Divina z Ewangelii według świętego Marka. Zaczynajmy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, uwielbiam Ciebie, dziękuję Ci, że wciąż nas pouczasz, że Twoje Słowo jest nieskończonym bogactwem, z którego możemy czerpać. Wspomóż nas, abyśmy przeżyli tą modlitwę tak, jak tego chcesz, dla naszego dobra i zbawienia. Ave Maria, w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Więc Lectio Divina, pierwsza część, lectio, czytanie. Znowu zaczął nauczać nad jeziorem i bardzo wielki tłum ludzi zebrał się przy nim. Dlatego wszedł do łodzi i usiadł w niej na jeziorze, a cały tłum stał nad brzegu jeziora. Nauczał ich wiele w przypowieściach i mówił im w swojej nauce. Słuchajcie, oto siewca wyszedł siać, a gdy siał jedno ziarno, padło na drogę i przyleciały ptaki i wydziobały je. Inne padło na grunt skalisty, gdzie nie miało wiele ziemi, i wnet wzeszło, bo nie było głęboko w glebie. Lecz po wschodzie słońca przypaliło się i uschło, bo nie miało korzenia. Inne padło między ciernie, a ciernie wybujały i zagłuszyły je tak, że nie wydało owocu. Inne wreszcie padły na ziemię żyzną i wydały plon, wschodząc i rosnąc. A przyniosły plon trzydziestokrotny, sześćdziesięciokrotny i stokrotny. I dodał, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Amen. Czyli druga część, czyli medytacja, medytacja, chwila zastanowienia, poproszenia Ducha Świętego, aby przemówił do mnie wewnątrz. Powiem wam, że dzisiaj poruszyły mnie ostatnie słowa, to znaczy jak Jezus mówi i dodał, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Bo tak wydaje mi się, że w dzisiejszym świecie tak wiele y, jest informacji, które bombardują mnie i myślę, że każdego teraz z nas niestety, czy to telewizja, czy radio, czy smartfon, YouTube, Facebook, wszystkie informacje, które co chwilę możemy słyszeć. I, i tak myślałem nad tymi słowami, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. No.
Co to Jezus mi chce powiedzieć teraz? Myślę, że właśnie to, żeby uszy moje spróbował uszy nastawić na Słowo Boże, właśnie na tą ciszę. Bo to jest też niesamowite, że chyba odzwyczaiłem się yy, być w ciszy. I jak jest jakaś cisza, no to może zaczynam się zastanawiać, co mogę jeszcze zrobić. Albo na modlitwie. Myślę, że y, odmówię różaniec, koronkę, ale w sumie tak jak patrzę się na moje życie modlitewne, też jest bardzo mało ciszy. A właśnie Bóg tu wskazuje mi, że mam usłyszeć Jego głos w moim wnętrzu, w mojej duszy. Dlatego tak to przemyślałem. Trzecia część, czyli oracjo. Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo i proszę, wspomóż mi, wspomóż nam, abyśmy prawdziwie słuchali Ciebie. Słuchali w milczeniu tego, co masz nam do powiedzenia. I dziękuję Ci. Pomóż nam też, abyśmy słyszeli to, co jest dobre, a nie tylko to, co jest złe, co właśnie świat krzykiem chce wprowadzić do naszych duszy. I czwarta część, czyli kontemplacjo, czyli w takiej ciszy, w milczeniu, słuchanie, właśnie to, o czym mówię. I dlatego w tej Lectio Divina zawsze jest właśnie ta czwarta część, czyli kontemplacjo, cisza, zupełna cisza, aby wsłuchać się. I to nie tylko może trwać tak jak na kanale pół minuty czy minutę, ale i dłużej. I na zakończenie, Panie Boże, dziękuję Ci za Twoje słowo. No, dziękuję Wam, bo widzę, że coraz więcej osób ogląda ten kanał, dlatego bardzo Wam dziękuję i nadal proszę o lajki, o komentarze i przekazywanie dalej. Ave Maria, pa!